Dzień. Miesiące pełne chłodu i ferii słodkie dni Kominka, żar, wełniany szal, gdy pukał mróz do drzwi Marznie każdy krzak i zapasów brak, no a bez nich ani róż Choć buty te wciąż grzeją mnie, lecz z mody wyszły już Powitać wiosnę pragnę dziś i każdy nowy liść do widzenia srogi. Uchnąć śniegu kiść, to co kucyki robić chce, poznać ich prawdziwy świat. Lecz jak uczynić to bez czarów? Naprawdę nie wiem jak Mija zima, mija zima, choć miło, że była szrótna. Mija zima, mija zima. Powitajmy wiosny czas! Powitajmy wiosny czas! Na z południa wtaku, wzdur, te gazie porządek, skór, rozpędzaj w stada, chmur, Do słońce wyszło znów. Każdy od wysła, dmuchaj co sił. A dokoła cały świat zakwitnie parek parę Mija zima, mija zima. Choć że biega śród nag. Mija zima, mija zima. Powitajmy wiosny czas. Mija zima, mija zima. Powitajmy wiosny czas. Powitajmy wiosny czas. Choć zwierzęta budzą się jak otulonym głową. to delikatnie głaszczmy jeszcze prawie śpią, to muszmy im posprzątać dom i odnaleźć rytm. Wracają taki z ciepłych stron, żeby śpiewać nam co świt! Mija zima, mija zima, śpiewa, że może wielu nas Mija zima, mija zima, powitajmy wiosny czas! Mija zima, mija zima, powitajmy wiosny czas! Powitajmy wiosny czas! Posprzątać ziemię, pora też, nasiona już tu są. Ci deszcz nowy dała plon Marchew, celer, rzodkiew i bób Kwiaty co mają styl By opłacił się nasz trud Pracujmy, Pracujmy ile sił! Mi zima zima, zima, zima Choć miło, że było wśród nas, mia zima, mia zima, zima, Powitajmy wiosny czas zima, Mia zima, Powitajmy wiosny czas Powitajmy wiosny czas Już teraz wiem kim każdy jest Na czym się dobrze zna Swe miejsce muszę znaleźć też i pomóc w czym się da. Czy radę dam bez moich czarów? Ale tak bardzo chcę i pragnę od dziś właśnie tu znaleźć miejsce.